Michael Osbourne urodził się 3 grudnia 1948 roku w Birmingham. Ojciec John, by utrzymać szóstkę dzieci, pracował jako ślusarz narzędziowy w General Electric Company. Z kolei matka Lilian w firmie komponentów samochodowych Lucas. Osbourne pseudonim Ozzy zyskał jeszcze w szkole podstawowej. Nauka sprawiała mu trudności. Sam twierdził, że cierpi na dysleksję. Jako czternastolatek zainteresował się muzyką The Beatles, kiedy to usłyszał pierwszy singiel grupy. Edukację porzucił rok później. Podejmował się różnych prac, m.in. w fabryce samochodów i rzeźni. Spędził również kilka tygodni w więzieniu Winson Green za włamanie do sklepu z odzieżą. W 1968 roku Osbourne i jego były szkolny kolega Tony Iommi założyli zespół. Ponadto dołączyli Bill Ward oraz Geezer Butler.
Początkujący muzycy postanowili, że będą grać ciężkiego bluesa. Wczesne nazwy formacji to Polka, Talk i Earth. Kolejna nazwa grupy została zainspirowana tytułem filmu, który był grany w lokalnym kinie. Był to film zatytułowany Black Sabbath. Geezer Butler zwrócił uwagę, że publiczność lubi się bać, dlatego też muzycy zdecydowali się na nazwę Black Sabbath. Debiutancki album formacji zatytułowany, a jak żeby inaczej, Black Sabbath, ukazał się 13 lutego, <laughs> co za piękna data, 1970 roku, nakładem Sony Music. Zespół zaprezentował na nim surową i ciężką, jak na początek lat 70. odmianę rocka. Następny album Paranoid wydano tego samego roku odniósł niesamowity sukces w Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii, zyskując status multiplatyny. A teraz, moi drodzy, ciekawa ciekawostka. Polski zespół Piersi nagrał swoją polską wersję tytułowej piosenki z albumu Paranoid, nazwaną Rajdowiec. W 1971 roku powstał Master of Reality. Nowością było zastosowanie akustycznych brzmień. W 1973 roku został wydany album Sabbath Bloody Sabbath. W międzyczasie członkowie zespołu Black Sabbath zaczęli zmagać się z nasilającymi się kłopotami. Uzależnienie od narkotyków, problemy z zarządzaniem zespołem i początki wewnętrznych sporów wpłynęły negatywnie na pracę nad kolejnym albumem. Pomimo trudności w 1975 roku pojawia się płyta Sabotage. Rok później zespół nagrał album Technical Ecstasy, która okazała się komercyjnym niepowodzeniem. W 1978 roku zostaje wydany ostatni album z Osbournem w składzie pod tytułem Never Say Die. Rok później wokalista odszedł z zespołu. To, co się działo z nim po odejściu, świetnie pokazuje teledysk do jego piosenki Under the Graveyard. W Sabbathach zastąpił go niejaki Ronnie James Dio, znany z formacji Rainbow. W 1980 Roku Osbourne podjął karierę solową. Do współpracy zaprosił utalentowanego gitarzystę Randy'ego Rhoadsa, basistę Boba Daisley'a oraz perkusistę Lee Kerslake'a. 20 września tego samego roku ukazał się debiutancki album solowy Ozzy'ego zatytułowany Blizzard of Ozz. <laughs> Ładny mi czarnoksiężnik. Pewnie non-stop na haju, jak to w tamtym czasie. Boże drogi. Na albumie gościnnie na instrumentach klawiszowych zagrał Don Airey.
7 listopada 1981 roku został wydany drugi album wokalisty zatytułowany Diary of Madman. Ponownie z udziałem Aireya. Wkrótce po nagraniach formację Osbourne'a opuścili Daisley i Kerslake. Zastąpili ich Rudy Sarzo oraz Tommy Aldridge. 19 marca 1982 roku w katastrofie lotniczej zginął gitarzysta Randy Rhoads. Muzyka zastąpił Jake E. Lee. Tego samego roku Sarzo zastąpił Bob Daisley. 10 grudnia 1983 roku zarejestrowana w nowym składzie ukazała się trzecia płyta Osbourne'a pod tytułem Bark at the Moon.
No ciekawe, że przed świętami, wiesz? Bardzo chrześcijańsko z jego strony.
Również w 1983 roku z zespołu odszedł Aldridge, którego na krótko zastąpił Carmine Appice. Kolejnym perkusistą był Randy Castillo, z którym w składzie został zrealizowany kolejny album. 22 lutego 1986 roku został wydany czwarty album artysty pod tytułem The Ultimate Sin.
Piękny mi grzech, naprawdę, zarąbisty.
W nagraniach wydawnictwa wziął również udział klawiszowiec Mike Moran. Rok później formację opuścił Lee, którego zastąpił wówczas 20-letni Zakk Wylde. Podczas koncertów promujących płytę Daisleya zastępował Phil Soussan. 22 października 1988 roku została wydana piąta płyta pod tytułem No Rest for the Wicked. Album został nagrany z gościnnym udziałem klawiszowca Johna Sinclaira. Tego samego roku na krótko nowym basistą został Geezer Butler. 17 września 1991 roku ukazał się szósty album muzyka zatytułowany No More Tears. Był to ostatni album nagrany przez Daisleya. Pochodzący z płyty singiel I Don't Want to Change the World uzyskał nagrodę Grammy w kategorii Best Metal Performance.
Ta, taki metal, że metal.
Następnie Osbourne zdecydował się na krótko zawiesić działalność artystyczną. 23 października 1995 roku został wydany siódmy album Osbourne'a pod tytułem Ozzmosis. W nagraniach wzięli udział Wylde, Butler, perkusista Dean Castronovo oraz klawiszowcy Rick Wakeman i Michael Beinhorn. Z kolei w procesie komponowania uczestniczyli wirtuoz gitary Steve Vai i Lemmy Kilmister, znany z występów w brytyjskiej grupie Motorhead.
Hej! Lemmy! Lemmy, ty pijusie!
Odbiegająca stylistycznie od poprzednich wydawnictw Osbourne'a płyta cieszyła się popularnością, uzyskując w Stanach Zjednoczonych status dwukrotnej platyny. W koncertach promujących płytę wokaliście towarzyszył gitarzysta Joe Holmes. W 1996 roku do grupy dołączył basista Robert Trujillo, a rok później Mike Bordin, który zastąpił Castronovo. 16 października 2001 ukazał się ósmy album studyjny wokalisty zatytułowany Down to Earth. Pierwszym singlem promującym wydawnictwo był utwór Gets Me Through, do którego teledysk zrealizował Jonas Åkerlund. Tego samego roku ukazał się również drugi singiel pod tytułem Dreamer oraz teledysk w reżyserii Roba Zombie. Ten teledysk chyba wszyscy kojarzą.
<laughs> Tak, niestety tak.
W 2006 roku do formacji ponownie dołączył Wylde i Nicholson, z którymi w składzie rozpoczęto pracę nad nowym albumem. 22 maja 2007 ukazał się dziewiąty album pod tytułem Black Rain, pochodząca z wydawnictwa kompozycja I Don't Wanna Stop została nominowana do Grammy w kategorii Best Hard Rock Performance.
No znowu Grammy? Co on ocipiał?
W 2009 roku zespół Osbourne'a ponownie opuścił gitarzysta Zakk Wylde. Zastąpił go Gus G., muzyk znany z występów w formacji Firewind.
Co on tak?
Natomiast rok później odszedł Mike Bordin, którego zastąpił Tony Clufetos. 11 czerwca 2010 został wydany 10. album zatytułowany Scream.
Obecnie Ozzy prowadzi pracę nad nowym albumem. Do tej pory wydano dwa single. Jeden to Under the Graveyard, a drugi to Ordinary Man, nagrany razem z Eltonem Johnem. A teraz, nasi drodzy widzowie, kilka ciekawych ciekawostek i parę odpałów, które odwalił nasz kochany Ozman. Otóż w 1981 roku, po podpisaniu swojego pierwszego w solowej karierze kontraktu płytowego, Ozzy odgryzł głowę gołębiowi. Był tak ostro napruty, że przy wypuszczeniu tegoże ptaka złapał go i odgryzł mu łeb. Aż jucha mu się lała z ust, rozumiecie to? Co on chlał i czym kurwa wciągał, albo co wciągał i czym popijał. Tego nawet nie wiedzą najstarsi górale. Ale wiem jedno, że kierownictwo CBS Records było zszokowane, z jakim świrem podpisali kontrakt. <laughs> To musiał być dla nich spory szok. 20 stycznia 1982 roku na jednym ze swoich koncertów Ozzy odgryzł głowę nietoperza, którego uznał za gumowego. Nastolatek, który wniósł go na salę, cały czas mówił, że nietoperz był martwy, gdy go znalazł. Ta, a co ma powiedzieć Ozzy? Nie dość, że nietoperz zginął, to jeszcze Ozzy był dotkliwie pogryziony w jęzor przez tego ptaszka, czy to kurwa nie wiadomo co to jest, mysz czy co.
A następnie leczony na wściekliznę. <laughs> Należało mu się. Mógł nie brać do ust zabawek. Zresztą jedzeniem się nie bawi. Dodatkowo incydent z latającą myszką został uznany przez The Rolling Stones jako jeden z najbardziej porąbanych tego typu rzeczy w historii. Rozumiecie? Rolling Stones umieścili go na swojej liście Rock's Wildest Myths. To jest wyróżnienie. Tak trzeba grać i tak trzeba żyć. Chociaż tak doprawdy nie próbujcie tego w domu, bo to może być niebezpieczne i dla was, i dla nietoperza.
Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Dziękujemy za oglądanie. I zostawcie łapki w górę.
Subika i do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Cześć!